No i witam w drugiej części, jest ze mną Paweł, nie włączyłem światła, bo po co? Otworzyłem pakiet, żeby tylko już się ładował, bo oczywiście poskręcą mnie.
No właśnie.
No i mamy nadzieję dalej, że komputer się nie wywali, mamy nadzieję, że będzie działać. Proszę nie pisać, kurwa mać. Okej, działa. Możemy... Ja już się boję, co to będzie za... Okej, demonizacja, którą omawialiśmy. No, Epika zostawiłem na koniec, bo oczywiście. Nawrócenie. Umieść w twojej ręce kopię swojego stronnika. Będzie ciekawe. Pomiot cienia. Gadaliśmy. Coś te epiki się lubią powtarzać. Gdyby to były dobre epiki się powtarzały, naprawdę. Och, mój tytuł. Magnificent by było. No ale oczywiście tak nie jest. No, podamy mu chwilkę, niech się nie spina. Spoko. Nie! Zapraszam mnie do... To ja was zapraszam do oglądania i do zlajkowania tego filmu na przykład i wysyłajcie mi pieniądze, wtedy będzie więcej openingów i kupię sobie coś do picia.
Logiczne.
Tak jest. To jest dziwny ziomek, któremu można wywalić Shield Slama za 20 i wtedy nasz bohater dostaje za 20. Tego nie chcemy, to jest gówniana karta raczej. O tym już mówiłem. Smoczy agent. To jest dla kapłana, więc raczej do dupy. Ale tak to spoko. Gdyby to było na Warriora, bo teraz pasuje. Teraz by pasowało na Warriora. Chwileczkę. Było 47 kart, 23, 24 mi muszą zostać, okej. Żeby było porówno w tych openingach, żeby był rzetelnym człowiekiem, który mówi jak jest. Którym nie jestem. Jest ze mną Paweł.
Tak.
Paweł dalej próbuje wejść do gry. A ja próbuję otworzyć te paczki. I liczę na legendy nadal. Hi, hi, hi. Jeszcze musi być jedna albo dwie przynajmniej. Epic. Zgadnijcie, jaki to jest epic, naprawdę, bo ja się nie spodziewam. Dobrze, mamy już kolejnego basza, mamy kolejnego tajemnego golema. No dobra, jakiś nowy epic przynajmniej. No raczej nie sądzę, żeby był grywalny, bo to jest coś do naturalizacji podobne, ale no może. Niech będzie. No i oczywiście ten oczekiwanie dodatkowe. Nie otworzysz szybko, bo musisz poczekać. Zauważyłem, że w Ameryce nie mają takiego problemu, bo oczywiście Ameryka jest lepsza, tak.
Moje polskie wkurwianie się działa. Tak, nie mogę włączyć Hearthstone'a, tylko gram teraz właśnie. O to chodzi. Zresztą jak mi teraz kompa wywaliło, to bym już do Hearthstone'a prędko nie wszedł. Tak udało mi się dosyć szybko wejść. Za co bardzo dziękuję Panu Bogu. Ok, mamy pierwsze dopakowanie, które niby ma się jakieś kombić z tymi prowokacjami, zobaczymy. Jeśli tak, to się cieszę, bo mam. Daj przyjaznej bestii plus 3 do zdrowia. Mocne. 4, 4, 4 i buff do zdrowia za 3 na druida. Mocne, mocne. Ok, kolejny do Taunt Warriora. Kolejny do Taunt Warriora, ale mam złote i mi się bardzo podoba tamto złote. I tak spróbuję to złote. O ile zostanę drugie takie, normalne. Bo jak nie, to nie spróbuję. Nie wolno. Czy moglibyśmy już przejść do otwierania tego, bo wie pan, bo tu patrzą ci ludzie i oni się nudzą ogólnie, jak tak mieszą, a to nic się nie dzieje, nie? Tak to jest w tym życiu. To wie pan co, ja pójdę na chwilę światło zaświecę. Tak, mam koszulkę z Hearthstone'a na sobie. Wcale żaden przypadek, nie. Pokorny Giermek, no dobra, otrzymuję plus 1 do ataku. Za 1 manę 1 na 2 to chyba będzie jedna z mocniejszych jedynek obecnie. Resztę widzieliśmy. No, teraz może pójdę wyłączyć światło znowu, wiecie, o co chodzi, nie? Przynajmniej mój głupi ryj jest widać, teraz mogę wam pomachać ładnie, coś tam, kupujcie moje... A nie mam koszulek, zapomniałem. Może ktoś chce PSP kupić? Coś takie lekkie sobie zrobiło ostatnimi czasy. Nieważne. Uhuhu, jak się nagle zerwały wszystkie, wichura po prostu jakaś przeszła. Tutaj widzę nowego przyjaciela dla wojownika. Daj swojej broni plus 1 do ataku. Nie. Słabe. Zadaj... Aha, jeden... No, można niby zrobić za 0 many i wtedy jest naprawdę kosa, ale kto by to robił? I don't see it in this game, cause this is too, too slow. Nawet na tą metę, która się zapowiada. No jakbyście się cieszyli, że Grim Patrony wyjdą, wylecą i w ogóle gówno prawda, zostaną. Widzieliśmy wszystko. Okej, tego widzieliśmy na turnieju, więc nie będziemy go omawiać.
Co tam, Pawle, powiesz ciekawego, bo już mi się pomysły skończyły po prostu w międzyczasie na oczekiwanie, kiedy paczki się otworzą.
Możemy omówić sprawę tego kolesia.
Kogo?
To będziesz wyciągał kartę i twoja lepsza, no to wiesz, dostajesz coś tam, no nie?
No to jest ich sporo. Nie wiem dokładnie, o co ci chodzi, Pawle.
Ale ogólnie tych kart takich właśnie, jak się to nazywa?
Lansjerstwo. Dziwna nazwa, nie?
Taka?
Lansjerstwo.
Lansjerstwo, o Boże, co za lans.
Tak jak lanca. No lansik będzie, ale... No jeśli będziemy grać kontrolnymi dekami, gdzie są jakieś rzeczy, które możemy naprawdę, wiesz, wykorzystać do tego, bo to musisz mieć po prostu większe karty, żeby sens było grać to lansjerstwo. To dobrze, może być. O, czekajcie chwilkę, bo mamy coś nowego.
Bo to było w bójce, to po prostu...
To w bójce było słabe, bo tam było taki midrange'owe bardziej. A jak gdyby to było bardziej kontrolny warrior, to by może działało. Znaczy łowca, dupa. Mamy smokowca z Mrozary, który pozwala nam używać swojej mocy specjalnej dowolną ilość razy. Jest on na maga, ale jest smokiem 6-6 na 6. Może. Myślę, że może być. Ten deck na inspirację na tej był spoko. Na tej bójce tawernowej. No i myślę, że to lansjerstwo raczej nie będzie takim mega kosą jak inspiracja. Szczerze mnie to będzie wkurzać, bo zresztą ta animacja jest strasznie długa, sam to mówiłeś chyba, nie?
Czego?
Że animacja tego lansjerstwa jest taka długa, że ta karta wychodzi, pokazuje się, potem się podświetla coś tam, dupa, kupa i te sprawy.
No. Później się chowa i jeszcze raz wychodzi.
Tak, tak, potem jeszcze jak dobierasz tą kartę, to tak samo fajnie, no spoko. O, właśnie ten smok, ten King's Elek, tak samo jest przez to taki troszkę słaby, bo wiadomo, jaką nasz przeciwnik dobrał kartę, bo jeśli wygramy, to dobieramy tą kartę, którą mieliśmy. Okej, mamy Bukaniera kolejnego, cieszy mnie to, bo statek piratów. Dziczały Dzikun to jest ta bestia, która daje inspirację 2 ataków w tej turze, naprawdę mocne. Plus ten dziki dzikun będzie działał na tej bestia, bo to jest bestia. Królewski obrońca, no to mamy kolejnego, spróbuję tego złotego i mamy epika. Jedność astralna pod druida, otrzymuje 10 punktów manny, odrzuć całą rękę. Kryształów oczywiście. Wow. Jestem ciekawy przyszłości tej karty, naprawdę. To może być coś... Nie wiem, co na ten temat powiedzieć. Jest game breakowa, naprawdę. Jeśli w jednej turze byśmy to zagrali, a w następnej turze podszedłby nam, nie wiem... Jak to mu było? Śmiercioskrzydły, na przykład Deathwing. A nasz przeciwnik nie miałby jak na niego zagrać, to by było spoko. Ale odrzucenie całej ręki na druidzie raczej nie jest dobrą opcją, ponieważ druid jest raczej kontrolną talią. Nie sądzę, żeby to było jakieś, wiecie, takie wysypywanie się ze wszystkiego, a potem dobieranie kart z jakiejś dupy. Której oczywiście druid troszkę nie posiada, bo to by musiała być inna w ogóle gra.
Spoko, kolejny bukanier. Kolejny rzezimieszek. Lecimy dalej. Pakiet mi znikł aż z tego wszystkiego. I cień. I powrót. Naprawdę jakiś emo jestem. Napiję się. Wiem, mogłem w cięciu, ale jestem idiotą oczywiście, bo nie pomyślałem. Ale nie tym bark. Można już? A ty, Paweł, co myślisz o tym lansjerstwie?
Chujowizna jak rzadko.
Paweł, krótko i na temat, tak. Znaczy cieszę się, że coś jest nowego, coś ciekawego, ale to jest kolejny aspekt RNG. Archetyp, aspekt, coś takiego. To jest raczej słabe, że wiecie, znowu nas zmuszają do tego, by grać bardziej pod szczęście niż zawsze. Tu kolejny lancier. 5-5 na 5, fajny. Jeśli wygramy to lansierstwo, przywraca nam 7 punktów zdrowia. Spoko. Control Paladin upgrade. Dzięki temu ziomkowi, myślę tak. No mógłbyście tu otworzyć te paczki, bo wiecie... O, dziękuję. Pospieszyli się tym razem. To widzieliśmy. Okej, dwie rzadkie. To już też widzieliśmy. Rzeźbiarka totemu. W okrzyk bojowy otrzymuje +1/+1 za każdy przyjazny totem. Nice. To się naprawdę będzie kombić. Ja myślę, że z tego coś powstanie. Potrzebujemy więcej. Potrzebujemy więcej, więcej, więcej nas totemy. Znaczy karty do totemów. Ogólnie kart potrzebujemy, no co ja gadać będę. Idzie te legendy. Jakby była jedna na odcinek, to by było fajnie. Nic nowego, ale mamy drugą babkę. Co mnie cieszy. I mamy przed sobą jeszcze 9 pakietów w tym filmie. Przebrnęliśmy już przez połowę. I tylko jedna legenda. No, musicie się postarać bardziej, paczuchy. Bo was nigdy więcej nie kupię już. Jak tak dalej pójdzie. Nie no, jeśli tylko jedną legendę z tego dostanę, to ja jadę do Blizzardu i wy mi to fundujecie, naprawdę. Mhm. Paweł, zrzucasz się.
Nie.
Tak, zrzucasz się, Paweł, bo ja sobie tego nie wyobrażam. Dostać tylko jedną legendę z 70 paczek. I to jeszcze niegrywalną raczej. Tak mi się wydaje, moi drodzy, że to będzie niegrywalna raczej legendarka. Mówię wam tylko o Rogue'u, a Rogue'em ja nie grywam. Czyżby się odlagowało? Pierwszy raz mogę otworzyć paczki od razu po otworzeniu pakietu. Złota rzadka karta. Pretenderka Darnassus. Otrzymujesz pusty kryształ many, a nie tracisz kryształ many.
To już coś pod to, co mówiłem wcześniej, pod tego druida, który jest bardziej agresywny troszkę taki. Chociaż może do jakiejś tam kontroli też może się przydać. Za 2 many 2 na 3 to są normalne statystyki, plus zyskujemy kryształ, który nam troszkę pod tempo podchodzi. Niestety po śmierci tego tracimy kryształ, wtedy już tracimy tempo, bo możemy sobie troszkę zawahać tą naszą mana curve, że tak powiem. A jeśli mamy coś do zagrania na piątą turę i planujemy, że zagramy to na piątą turę, a nagle nam coś zabije z tego stołu, właśnie tą Darnasuskę, czy jak ona się tam nazywa, to jesteśmy w kupie. Wózek wchodzi do gry, siema. Z wózkiem niedługo będzie jakaś tam seria, o ile pieniądze będę miał. 10 zł mi jest potrzebne. A nie mam takich pieniędzy, bo wydałem na picie. Żartuję. Znaczy nie. Kombinacja zadaje 1 punkt obrażeń. 2, 3 na 2. Nie pamiętam tej karty, ale wydaje mi się, że może być spoko. Ciebie już widzieliśmy, przyjacielu. No masz jakieś problemy z przeciąganiem, ziomek? Otwieraj. Jest. Udało się. Kolejny totem. Epic. Jestem w stanie powiedzieć, że to może być najgorsza karta z tego dodatku. Ogólnie karty nie są zbytnio szałowe, ale to może być najgorsza karta z dodatku. Tutaj Shadow Pan. Cieszę się, że kolejna panda, bo po Murloka chyba najbardziej lubię pandy w tej grze. Mimo że nie mają tego tutaj prefiksa, czy jak to tam można nazwać, jak demony, totemy, nie ma pandy. Ale fajna. No może być grana. Myślę, że tak jakby był ten kontrolny taki bardziej łotr, to będzie, ale raczej nie zapowiada się na kontrolnego łotra, ponieważ to jest jedna z niewielu kart, która by to mogła wzmocnić. Tą kontrolę na łotrze. Łotrzyku. Łotrze, łotrze. Łotrze, łotrze, ZWS. Co? Paweł nam zaginął w ogóle, bo na tesie się wyciszył. Nie. How dare you? No, obecnie mamy jedną osobę w HearthStone. Inne nie dają rady po prostu wejść na Battle.neta. Okej, kolejny epic, co mnie cieszy, dopakowanie, spoko. Gnomów to już mamy sporo. Sabotażysta drugi chyba. Naładowany młot, który raczej nie będzie grany, jeśli byłby 4 na 2. To by było spoko, bo wtedy mielibyśmy szybciej te dwa punkty obrażeń. Teraz to musimy się powbijać, a to jeszcze za wolne jest. Nie wiem, jak ma być totem szaman, to raczej to nie będzie do niego, nie. Legenda. Masz 3 paczki, żeby się pojawić. 4. Dzień dobry. Jest legendareczka.
Jaka?
Nie wiem. Potężna salwa. Zadaj 2 punkty obrażeń stronnikom oraz stronnikom obok niego.
Taki łatwiej aktywowalny Flame Trap na ograniczoną zasięg, plus drożej kosztuje. Nieważne. Jebać go. Mamy legendę. Wolf Witracz wali tarcz. Aha, to jest za każdym razem, gdy twój bohater otrzyma obrażenie, przechodzą na tego stronnika. To jest to, o czym mówiliśmy chyba z Pawłem, tak? Tylko zrobimy sobie cięcie. Jesteśmy, tak? Tak, jesteśmy. To jest ta karta, Paweł, o której mówiliśmy, że będzie, wiesz, jako taunt taki pseudo. Nie wiem, czy to z tobą gadałem. Słucham?
Dobra.
W ogóle cię nie rozumiem, coś dzisiaj robi, ale dobra, nieważne. Gadaliśmy o tej karcie chyba na jakimś live streamie, że kiedy uderzymy bohatera, to ona przyjmuje ten damage za siebie, za bohatera. No, zobaczymy, zobaczymy. Ale jest ten legendarek kolejny. Jeszcze jedna, dwie i jedna to jest minimum, jeśli chcę dostać z tych paczek. Co chcę dostać z tych paczek? Dwie to coś, co bym bardzo chciał dostać. Trzy to coś, co Snumy sobie uroił w swojej głowie. Ale oczywiście dla mnie też by było całkiem dobre. Tam nie widzieliśmy żadnych nowych kart. Bum. Dajcie mi wryna, proszę. Proszę, moi kiciuszki. Dajcie mi wryna. Blizzard, Blizzard. Daj mi wryna. Proszę. Dobra, nie będziemy skamlić, bo... Dawaj wrynę, kur... Co tam? Tyle ludzi w Battle.necie, tyle ludzi w HearthStone'ie. Z Rioto nie jest w HearthStone'ie tak naprawdę. To próbuję się do niego dostać. Dobre serwery. Okej, nic. Nic ciekawego. Ostatnia paczuszka, ostatnia paczuszka, bądź tą fajną paczuszką. No i w ostatnim odcinku czeka nas jedna więcej paczuszka niż w tych openingach. Okej, tu do kolekcji dojdzie. To już chyba czwarte, nieważne. Nic nowego. Okej, no i to by było na tyle w drugim parcie. Zapraszam oczywiście do trzeciego, gdzie otworzymy 24 paczki. Zapraszam również do Pawła, który był tu ze mną.
Byłem.
Był. I papa.